Witam bardzo serdecznie na kanale MiMeRuna w czwartek, kochani, 30 czerwca 2022 roku. 30 czerwca, czyli trójeczka, ale i na dzisiaj energia runy Thurisaz, czyli trójeczki. A trójeczka, kreatywność, radość życia, inicjatywa, umiejętność wyrażania siebie, szczęście. <laughs> Kochani, jest to runa silnie ochronna, tak? Posiada w sobie energię związaną z witalną siłą erotyki. Uczy nas, by być wiernym swojej naturze. Jest też odzwierciedleniem naszej takiej wewnętrznej siły, tak? By pomóc stawiać opór przeciwnościom, które będą stawały na naszej drodze. Mówię o waleczności, o upartości, o pójściu po swoje. Będzie takie poczucie mocy sprawczej dzisiaj, tak? Ta energia będzie powodowała taką siłę, moc. Podpowiada tu runa, żeby nie działać impulsywnie, tak? Żeby uważać, bo będzie nas pchało, tak? I żeby wykorzystać tą taką wewnętrzną energię z korzyścią dla siebie, tak? I nie nadużywać tej energii, tak? Ponieważ to mogłoby powodować jakieś konflikty. Nigdy po trupach do celu, nigdy kosztem innych osób, tak? Będzie super energia, ale należy uważać, tak? Ponieważ równowaga jest <clears throat> bardzo, kochani, potrzebna, tak? Runa mówi o potrzebie wglądu w siebie, tak? O takiej konieczności usunięcia zbędnych, negatywnych myśli, przekonań, które gdzieś tam tkwią w nas, tak? Bo wiadomo, że jeżeli żyjemy w frustracji, w ciągłym zamyśleniu, w gniewie, w tym, że cały czas coś przetwarzamy, no to jakby nie było, nasz organizm odchorowuje, tak? Tworzą się choroby. Dzisiaj jakby poprzez energię runy Thurisaz możesz oczekiwać dobrych wiadomości, tak? Dobrych efektów właśnie tego wglądu w siebie, tak? Taką walkę ze sobą możesz wygrać, tak? W taki łagodny, spokojny sposób, tak? Uświadamiając sobie, jakie naprawdę korzyści miałeś ze wszystkich zranień, które gdzieś tam doświadczyłeś, czy coś, z czym nie mogłeś się pogodzić, tak? I jakby tutaj energia tej runy mówi, że żebyś miał taką świadomość, tak? Taki wgląd właśnie w siebie i dzisiaj dojrzysz do pewnych rzeczy, że najpierw przyjmując te ciernie, tak? Poprzez te doświadczenia, tak?
Z cierpliwością, tak, teraz możesz usunąć te wszystkie zadry, nie? Czując się bezpiecznie w obecności tej energii, tak, runy Thurisaz. Runa tu podpowiada, żeby wybaczyć sobie wszystkim tym, którzy gdzieś bezpośrednio czy pośrednio uczestniczyli w tych sytuacjach, tak? Energia runy mówi też, że dzisiaj możesz odważnie decydować o swojej przyszłości, tak, bo będzie taka łatwość i szybkość, tak, jakby pokonywania, jeżeli nawet na naszej drodze, twojej drodze staną jakieś malutkie przeciwności, to dzisiaj, czy osoby mniej przychylne, to dzisiaj sobie z tym świetnie poradzisz, bo ta energia, siła będzie cię pchała do przodu. Warunkiem jest tutaj, runa podpowiada tylko, że musi być konsekwencja w działaniu, tak? Konsekwencja w działaniu, panowanie nad przeciwnościami oczywiście. Mówi tutaj runa też o tym, że może spodziewać się miłości, życzliwości od innych osób. Także bardzo pozytywna we wszystkich sferach życia, chociaż właśnie poprzez te myślenie, poprzez właśnie takie przekonania, poprzez analizowanie pewnych rzeczy, które będą wracały z przeszłości, bo może być tak, że będą jakieś przykre wspomnienia jakby wracały, tak, w myślach, będziesz analizował różne rzeczy, będzie to raniło głęboko, tak, ale właśnie energia tej runy jakby niesie ze sobą to, że żeby jednak przemyśleć, zastanowić się, tak, i żeby to wszystko jakby wyrzucić z siebie, tą taką, czy też lęk, czy niezadowolenie, czy rozpacz, czy gniew, co będzie do ciebie pukało, porozmyślaj, tak? Zastanów się, jakiej sfery to dotyczy, tak? A następnie wybacz, tak jak mówiłam sobie, wybacz wszystkim, którzy brali udział w tych sytuacjach. Tu runa mówi i nawołuje nawet do tego, żebyś pamiętał, tak? Pamiętał, kim jesteś, jakie masz zalety, co sobą reprezentujesz, co wnosisz do świata swoim postępowaniem, swoim życiem. Dziś jesteś olbrzymem, tak? Możesz wyjąć drzazgę tkwiącą w twojej psychice. Dziś będzie bardzo dobra energia, żeby się zmierzyć z pewnymi rzeczami, tak? Pamiętaj, dziś jest twój ruch. Tylko, tak jak energia tej runy Thurisaz mówi, nie po trupach do celu, tak? Jest super energia, ale żeby uważać, bo będzie nas pchało do przodu. Pamiętaj, że równowaga jest we wszystkim potrzebna. Runa mówi tu, że olbrzymie moce masz dzisiaj po swojej stronie i dzięki nim możesz odnieść zwycięstwo, tak? Przezwyciężyć wszystkie przeszkody, stawić czoła wrogom, tak? Pokonać ich. Możesz spodziewać się miłości i życzliwości.
Taką mamy energię, kochani, siła i moc. I sprawdzimy sobie przesłania od aniołka Merlina. Jesteś zdezorientowany, nie możesz podjąć decyzji, ponieważ nie masz dość informacji. Zbadaj dogłębnie sprawę lub zasięgnij porady eksperta, zanim dokonasz wyboru. Wskazówka od anioła Merlina. Jesteś zdezorientowany, tak? I nie możesz podjąć decyzji. Zbadaj dogłębnie sprawę lub zasięgnij porady eksperta. Będą dzisiaj, kochani, pewne myśli do nas przychodzić. Analizujmy, działajmy, Twój ruch. Pamiętaj tylko o innych osobach, że oni też są ważni, tak, bo będzie Cię pchało, ale pamiętaj, żeby nic kosztem innych osób. Dziękuję pięknie, kochani. Życzę Wam dnia, pięknego dnia, pięknego czwartku w energii runy Thurisaz. Korzystajcie z tej energii. U mnie, kochani, od rana zbiera się na burzę, jest strasznie ciemno, nawet dzisiaj do nagrania zapaliłam dodatkowe światło, bo naprawdę <laughs> nie byłoby nic widać, ale miejmy nadzieję, że pięknie po tej burzy rozjaśni się pogoda, wyjdzie słoneczko i będziemy mieli piękny, kolejny, gorący, letni już dzień. Dziękuję serdecznie, pozdrawiam każdego Ciebie, dziękuję, że jesteś i zapraszam MiMeRuna.